Witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam do zaprezentowania jeszcze raz wiertarkę stołową marki PARKSIDE. Jest to wiertarka stołowa, która nie posiada cyfrowego wyświetlacza. Bardzo dobra cena. Była w promocji w Lidlu w ostatnią sobotę za około 170 zł. No powiecie może, znowu u Pawelaco ta stara kurtka na moim kanale, no to ją może ściągnę. Rozpakujmy, zobaczmy, może coś udoskonalili, może coś zmienili w tej wiertarce. Może już nie falują te obroty tak. A porównamy sobie tą wiertarkę z wiertarką stołową Sheppacha, która była również w promocyjnej cenie w Lidlu w tym samym czasie. Jest droższa od tej wiertarki o około 0,1K. Także porównajmy, zobaczmy, czy warto tą kupić, czy może Sheppacha, która jest nieregulowana elektronicznie, tylko przez koła pasowe i zmiana pasków. Kluczyk, zacisk, śrubokręt, imbus, śruby, nakrętki, podkładki, instrukcja obsługi, stoliczek, który jest wykonany bardzo dobrze. Tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń, naprawdę luks to jest wykonane, leciutki jest, jakieś aluminium albo duraluminium. Nie ma żadnych innych oznaczeń tutaj, to możliwe, że to jest odlew tak pełny aluminiowy. Przykładnica aluminiowa. No i w środku mamy tak osłonę na futerko, zacisk, rączka obrotowa i tutaj taki przymiar do głębokości wiercenia. Kolumna już razem z wiertarką. Uchwyt wiertarski od 1,5 do 13 mm. Dodam, że ten uchwyt tam, gdzie jest regulacja obrotów elektroniczna i to, co jest dwubiegowa, taka jak ta, tylko dwubiegowa, to futerko ma do 10 mm. Czyli teoretycznie tutaj można założyć większe futerko, większe wiertło.
Kolumna dosyć gruba tutaj ta blacha. Tutaj mamy wkręty zaciskowe na dwa imbusy. W zestawie mamy taki imbusik. Skręcamy to. Przed założeniem do stołu tej kolumny należy umieścić zacisk tutaj. Tutaj w tym miejscu wkładamy ogranicznik naszego wiercenia. Tutaj mamy wskaźnik na czerwono i dodatkowo mamy właśnie ten zacisk. Taka mała, zgrabna, fajna wiertarka, której prawdę mówiąc przez te obroty nie polecałem, ale kosztowała około 400 zł. No a teraz 170 zł. No to mi się wydaje, że chyba warto. Wysokość całej tej wiertarki na kolumnie, w pozycji, którą tam potrzebujemy, ustawiamy sobie. Później ją tutaj zaciskamy i już mamy właściwą pracę na sprężynie. Dobrze pracuje, nie ma na zębatkach jakichś luzów, nie są wyczuwalne. To jakby to była wiertarka trochę lepsza niż ta, co miałem. Tutaj mamy otwory do mocowania do stołu. No, możemy ją uruchomić. Włącznik, wyłącznik, regulacja obrotów. Podana tutaj jest skala. Jakie tutaj obroty mamy, podane są. No to pierwsze uruchomienie. Damy najniższe obroty 500. No to może zwiększmy te obroty na 920, 1340, 1760, Od razu FI 30 i zobaczymy, jak sobie będzie radzić z tymi obrotami. Grubość 80, FI 30, zobaczymy. No ciężkie zadanie będzie miała ta wiertarka, no nie wiem, czy sobie poradzi. FI 30 te obroty powinny być. Tutaj mamy pokazane 500 obrotów, 600 obrotów na minutę. FI 13 na dodatek. Nie wspomniałem, że tutaj jest jeszcze laser. No tak to wiercenie idzie. Przesunę jeszcze dalej tutaj trochę. Spróbujemy jeszcze raz. Zwiększenie tych obrotów dałem na 1340, dlatego że one i tak maleją do tych 500 obrotów na minutę, które tutaj są podane na tej skali. Także można po prostu jakąś tam swoją siłą regulować jakby obroty tego wrzeciona całego. No i próbujmy. 1340 obrotów.
No jak widzimy, daje sobie radę. Trochę się wygina, dlatego to ostrze tutaj już uderza o ścianki tego otworu. Dlatego, że to jest takie nietypowe wiercenie. Próbujemy dalej. Ale te obroty już teraz tak bardzo nie zwalniają i jest bardziej skuteczne to wiercenie. No i tak to wyglądało. Dało radę. Więcej nie chcę przewiercać, bo bym mógł uszkodzić stół. Bo jednak ten otwór tutaj jest dużo mniejszy niż otwór, około 20 tutaj ma milimetrów. No a wiertło motylkowe ma fi 30. Wiertło fi 16. Tutaj mamy 5 cm. Zaciskamy. Zacisk. Dodatkowo przykładnica. Obroty zmniejszymy na 1300, a może coś około 1000.
No zobaczmy, czy przewierciliśmy się, bo tego nie czułem. No tak. Bez problemów, jednak trzeba tutaj dużego wyczucia przy tej wiertarce. Jeżeli się tego po prostu nauczymy, to nie będziemy mieć problemu z wierceniem tą wiertarką. Tak jak mówię, za tą kwotę 1700 zł jak najbardziej ją polecam. 400 zł, która około kosztowała wcześniej, to nie ma szans, żeby tyle była warta. Taka blacha, grubość około 8 mm, dokładnie 7 mm. Wiertełko FI 4, a potem FI 10. Tu damy większe obroty, około 1300 i próbujemy.
No ładnie poszło, to muszę przyznać. No to wiercenie, wiertło FI 10, obroty damy sobie 1000, one na pewno spadną jeszcze. Blacha siódemka, także widzicie, radzi sobie nieźle. Jak jest dobre wiertło, dobry osprzęt, to można po prostu regulować sobie swoją siłą, żeby to się tam nam nie zatrzymywało, nie za szybko, żebyśmy wiercili też. I naprawdę do takiego amatorskiego warsztatu, do garażu, no przyda się nam na pewno. Także polecam, za tą cenę polecam jak najbardziej. A tego Sheppacha, co pokazywałem na początku, zrobię również film. No i porównacie sobie, czy warto dołożyć te 100 zł i kupić Sheppacha, czy akurat taką wiertarkę. Trzymajcie się, cześć.